Cześć, moi drodzy, witajcie. Mamy pierwszy Giant Rainbow Event teraz w Pet Simulator X. Właśnie jesteśmy na drugiej albo trzeciej skrzynce, już nie pamiętam, to jest chyba druga skrzynka, więc trzeba się trochę napocić, żeby się tam dostać. Kurka, wbijajcie na mój serwer, jeżeli ktoś jest moimi znajomymi, to jak myślę, że warto wbijać, słuchajcie, teraz i w ogóle. Także zapraszam serdecznie, pomóżcie nam to niszczyć, te skrzynie. Zobaczcie, udało mi się już to odblokować, jesteśmy tutaj w tym świecie, także fajnie to wygląda. Ustawmy sobie breaking na słuchajcie, all i zobaczymy. Tu jest to nowe jajko, zobaczmy. Coś go nie widać za bardzo, ale otwórzmy sobie. Wow, ile mityków tu od razu poszło. To mi się podoba, słuchajcie, a nie mam odpalonych w ogóle boostów tutaj, jeżeli chodzi o ten event. Więc warto by było to załączyć, tak szczerze mówiąc. I nawet nie wiem, ile to jajko kosztuje, bo jest jakiś, słuchajcie. Okej, goldeny już tu poszły jakieś i legendy, z tego co widzę. Ale no, jest całkiem nieźle. Jak farmimy tutaj? Jejku, ale tu dużo diamentów się dostaje w ogóle. Słuchajcie. Ale czemu ja nie dostaję w ogóle 99 coinsów? Bardzo mało dostaję, słuchajcie. O, teraz zbiję ten garniec. Tylko 200 tysięcy. No nie jest to takie jakby dobre, szczerze mówiąc. Ale patrzcie, ciekawe, jak mocne są te mityczne pety. Zaraz sprawdzimy, słuchajcie, gdzie jest tu nasz ekwipunek. Sprawdźmy tę mocarność tych petów. Czy one są jakoś wybitnie mocne? Clover, a to jest... Gdzie jest ten mityk? Słuchajcie, jak on się nazywa? Zaraz sprawdzimy. Clover Axolotl. Nie mówcie, że te pety są słabsze od tych Clover... Okej. Clover Fairy, ale Clover Axolotl. Złoty ma 3,9 tryliona. No dobra. Złoty ma 3,9 tryliona, mówicie. 3,9. No, jest troszkę lepszy od tego, ale czy on jest lepszy od złotego? Nie mam złotej tej. Chyba nie, słuchajcie, czyli to nie jest jakoś tak wybitnie dobre. A sprawdźmy, czy mi się quest w takim razie zaliczył, jak jestem w tym evencie. Powinno się zaliczyć, nie? Chyba że coś jest nie tak. Okej, 100 milionów, odblokowaliśmy to. I to jajko kosztuje 1 milion. I tu możemy już huge pety, słuchajcie, wydropić. Tylko pytanie tylko...
No te Clover Axolotl mnie nie przekonują, słuchajcie, tak szczerze mówiąc. No niby jest ok, ale no zawiedziony jestem. Myślałem, że Clover Axolotl będą mocniejsze. To w takim razie to jest Clover Fairy. Ona jest troszkę lepsza od... A nie, to i tak są lepsze te pety. Patrz, ten jest... Rainbow jest lepszy od tego. Okej, a Clover Axolotl... No okej. Okej, moi drodzy, no co jest? Czemu nie mogę tu... Patrzcie, zbagowało się coś. Nie jest tak źle. Myślałem, że będzie lepiej. No szczerze mówiąc. No ale niech będzie. Najgorzej to wyjść po tej tęczy, bo mi laguje deskę, patrzcie. Chyba że... O, chyba że jakoś tak mam skakać. Mam nadzieję, że teraz to jajko zobaczę, tak szczerze mówiąc. Z tego co widzę. I to jest mega mocne są jakby te... O, widzę teraz to jajko. 4 miliony kosztuje, bo z niego jest szansa tylko, patrzcie, na 3 pety, huge pety jednocześnie, więc całkiem przyjemnie. Można rzec. O, mamy rainbow. Zaraz zobaczymy, słuchajcie. Zaraz zobaczymy, ile rainbow. 9-1. Łopanie. Uhuhu. No to mistrzostwo świata. To mi się podoba, słuchajcie. To możemy otwierać te jajka. Jest epicko, słuchajcie. Od razu trzeba zrobić sobie tego, Dark Mattera. Naprawdę niezły update, powiem wam szczerze. Słuchajcie, no i z tego jajka również dropi secret nowy. Clover Unicorn. Także chyba tylko z tego jajka, więc całkiem nieźle, słuchajcie. Wow, udało mi się secreta tutaj wbić. Wow, nieźle. Słuchajcie, o, kolejny secret. <laughs> Oh my goodness, nieźle, słuchajcie. Nieźle, nieźle to leci, słuchajcie, dwa razy secrety poleciały. Kozacko, o kurka. Także słuchajcie, kozacko jest. Zostawcie swój nick, to wam rozdam oczywiście peciki. Teraz wam tutaj rozdamy zaraz. Tu są lucky bloki. Ciekawe, co dostaniemy z lucky blocka. No to tak średnio, słuchajcie, z tymi farmieniem tych tutaj pecików. Zróbmy sobie pet sending to single. Ej, no nie! Dobra, czekajcie, bo już myślałem. Czekajcie, bo musimy... Poustawiam sobie tu wszystkie swoje pety. Tak swoją drogą. Będziemy sobie farmić te garnce i te inne rzeczy.
Dobra, pięknie. Wszystkie pety siedzą, wszystkie pety siedzą. Poprzyjmujmy ludzi, słuchajcie, żeby więcej było farmienia tutaj ostrego. Żeby mnożnik się zgadzał. Proszę bardzo, poprzyjmujemy was wszystkich serdecznie. Proszę bardzo, chociaż tego mini chyba się nie da. You are I, czyli ja jestem na maksie, ale patrzcie, już 14 milionów idzie. No ale wam rozdam parę petów, także zostawcie w komentarzach swoją nazwę, a ja wam rozdam te legendy, słuchajcie, najnowsze. Gdzie one są? A, bo ja mam je w wersji tylko Rainbow. Kruca banda. Valentine's Cat. To dostaniecie walentynkowego kota. No dobra, to dajemy wam, słuchajcie, te pecisze, proszę bardzo. I proszę bardzo. A tu damy Rainbow Liona, proszę.